Wesel się, Królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram. Znój srogi nęka wiernych Ci, więc siłę pomoc ześlij nam. Jednemu w Trójcy, Władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami.
Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Panie Jezu Chryste, trwamy przed Tobą obecnym w Najświętszym Sakramencie. Trwamy w szczególnym tygodniu modlitw o powołania. Także dzisiaj, jak zawsze, pierwszy czwartek miesiąca, o te nowe powołanie do służby kapłańskiej, zakonnej, misyjnej, jak zawsze prosimy. Dlatego przyjmij teraz nasze prośby.
Panie Jezu Chryste, Ty chcesz, aby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy i byli zbawieni. Prosimy Cię, poślij robotników na żniwo swoje. O Jezu, który powiedziałeś swoim uczniom, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Błagamy Cię, Panie, wspólnie wołając, poślij robotników na żniwo swoje. O Jezu, który rzekł do uczniów swoich, wy jesteście światłem świata, tak niechaj świeci światło wasze przed ludźmi, aby widzieli dobre czyny wasze i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Błagamy Cię, Panie. O Jezu, Ty powiedziałeś do uczniów, każdego, który mnie wyzna przed ludźmi, wyznam ja przed Ojcem moim, który jest w niebie. Błagamy Cię, Panie. O Jezu, Tyś powiedział, kto nie bierze krzyża swego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Błagamy Cię, Panie. O Jezu, Ty przed swoim wniebowstąpieniem powiedziałeś do apostołów, idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Błagamy Cię, Panie. Módlmy się. Boże, Ty powołujesz wielu, aby przynosili, przynosili trwały owoc zbawienia i świętości w Twoim Kościele. Usłysz błaganie swojego ludu i spraw, aby każde powołanie zostało ochotnie przyjęte, rozwinęło się i przyniosło owoc obfity. Przez Chrystusa, najwyższego kapłana i pośrednika, który żyje i króluje na wieki wieków. A teraz słuchajmy się w kolejną naszą majówkową czytankę, dzisiaj zatytułowaną Szacunek dla życia.
Od jednego aktu wolnej woli, od pokornego fiat służebnicy pańskiej rozpoczęło się boskie macierzyństwo Maryi. Dziewica Matka poczęła i porodziła Jezusa, Boga, który przyjął ciało i zjednoczył się z naturą człowieka. Wyjątkowe macierzyństwo czyni z Maryi wyjątkową matkę, matkę, która najpełniej rozumie tajemnicę życia w różnym jej wymiarze, zarówno cielesnym, a jeszcze bardziej duchownym. Matka pięknej miłości nie jeden raz trzymała w ramionach swe boskie dziecię, starając się dla każdej, stając się dla każdej mamy ikoną życia i miłości. Sam fakt, że Jezus chciał się narodzić i wychowywać w rodzinie, staje się dowartościowaniem wspólnoty męża i żony jako naturalnego środowiska przyjaznego życiu. Czasy się zmieniły na tyle, że obecnie ani małżeństwo, ani rodzina nie mają już statusu instytucji ustanowionej przez Boga, a życie człowieka od poczęcia jest w wielu przypadkach zagrożone, niechciane czy wręcz niszczone, zależne od osobistego widzimisię. Ocaleniem dla niechcianych dzieci stały się znane i popularne okna życia, ale i one są krytykowane przez przeciwników życia. Jednak dzięki nim kobieta lub rodzina ma alternatywne wyjście. Szacunek dla życia dokładnie precyzuje dekalog. Przykazanie czcij swego ojca i swoją matkę, abyś długo żył i dobrze ci się powodziło, jest z woli Boga formą parasola ochronnego nad rodzicami, a tym samym błogosławieństwem dla kolejnych pokoleń ziemi. Domy dziecka oraz domy spokojnej starości, choć są jakimś wyjściem z sytuacji, to nie odpowiadają prawdzie o szacunku dla życia płynącego z miłości rodzinnej. Dzieci są jak kwiaty, a starsi jak dorodne owoce jesieni w sadzie. Jedne trzeba pielęgnować, z drugich korzystać i zbierać. Życie, pokole- życie płynie z pokolenia na pokolenie. Tą samą drogą rodziny człowiek wchodzi na świat i tą samą odchodzi z niego. Poczęcie i naturalna śmierć to dwa bieguny egzystencji na etapie doczesnym. Potem jest tylko wieczność. Tym, co łączy ludzi i co upiększa codzienność trwania rodziny, jest przede wszystkim miłość. Najpierw męża i żony, potem matki i ojca do dziecka, aby na końcu wnuki mogły otoczyć troskliwą miłością dziadków.
A jak dzisiaj funkcjonuje środowisko rodzinne? Czy są one jeszcze wielopokoleniowe? Bohaterowie z Markowej, Józef i Wiktoria, wyszli z rodzin wielodzietnych. Sami też stworzyli klimat przyjazny życiu i na niewielkiej przestrzeni domu pojawiło się sześcioro dzieci, a na siódme oczekiwali. To wygląda jak załącznik do psalmu sto dwudziestego ósmego. Małżonka Twoja jest jak płodny szczep winny we wnętrzu Twojego domu. Synowie Twoi jak sadzonki oliwki dookoła Twojego stołu. Bowiem dzieci w rodzinie są błogosławieństwem Boga. Bezdzietność była i jest poczytywana za brak błogosławieństwa i z pewnością jest trudnym doświadczeniem dla bezdzietnych rodziców. Szacunek dla życia jest najbardziej podstawowym wymiarem etyki. Jan Paweł drugi z mocnym akcentem powiedział: naród, który zabija swoje dzieci, jest narodem bez przyszłości. Tej prawdy nie trzeba udowadniać. Spoglądając na starzejące się społeczeństwa Europy, na sytuację, gdzie, gdzie nie ma prostej zastępowalności pokoleń, bo w parafiach jest więcej pogrzebów aniżeli chrztów, to przyszłość rysuje się smutno. Jeśli więc Józef i Wiktoria Ulmowie mieli wiele rado- wielką radość i trud też wielki z wielodzietnej rodziny, to mogą stać się patronami tych, niestety nielicznych, wielodzietnych rodzin współczesnego świata. Oni kochali siebie i kochali życie jako owoc swojej miłości.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.